The ever-present souvenir stores.
Look, look, cheaper, okay. Look, look.
How much? 40. Oh, no. No, no, no. No, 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 no. 10. 10.
PP boy, PP boy.
Here you might pick up a ceramic doll, a fan, or a mask.
Tutaj można kupić lalkę z ceramiki, wachlarz, maskę albo dowód spędzonych wakacji.
Or what about the souvenir that says it all? In the peaceful hills of Henan Province, 500 miles south of Beijing, is a historic icon that draws millions of travelers from around the world.
Na spokojnych wzgórzach prowincji Henan, 500 mil na południe od Pekinu, znajdziemy kolejny symbol historii, który przyciąga miliony podróżników.
Shaolin Temple is the home of Kung Fu.
Klasztor Shaolin, ojczyzna kung fu.
This is where it all began, over 1,500 years ago.
Właśnie tu ponad 500 lat temu narodziła się ta sztuka walki, jeden z pierwszych przyczynków Chin w skład kultury świata.
Humble beginnings for one of China's greatest gifts to the world. Kung Fu has had more influence on martial arts than any other.
Kung fu miało ogromny wpływ na rozwój innych sztuk walki.
Surrounding the temple are literally hundreds of schools, with in turn thousands of students keen to learn this most ancient of martial arts.
Wokół świątyni znajdują się setki szkółek. Praktykują w nich setki tysięcy uczniów chcących poznać tę najstarszą sztukę walki.
En masse, students train in the hope that they may one day be a grandmaster, or maybe get to star in the hundreds of kung fu films made each year in Hong Kong.
Każdy z nich chce zostać wielkim mistrzem. Albo zagrać w jednym z setek filmów kung fu kręconych w Hongkongu.
Either way, they are drawing on a millennia of history.
Nawiązują do pradawnej historii Chin.
This traditional Chinese orchestra is playing a commemoration on the anniversary of the death of a Shaolin Grandmaster.
To występ orkiestry z okazji obchodów rocznicy śmierci mistrza klasztoru Shaolin. Pierwszy mistrz nie był jednak Chińczykiem.
Ironically, the original Kung Fu Grandmaster wasn't Chinese at all.
Historia chińskich sztuk walki datuje się na tysiące lat wstecz.
China's martial arts date back thousands of years, but it was an Indian monk named Bodhidharma who created Kung Fu when he came to China in the 5th century.
Kung fu opracował hinduski mnich Bodhidharma, który przybył do Chin w V wieku.
According to local legend, Bodhidharma found the monks had grown weak from too much meditation.
Według legendy Bodhidharma stwierdził, że medytacje osłabiły mnichów.
To whip them into shape, he came up with a series of exercises that imitated the movements of 18 animals, including tigers, monkeys, and snakes.
Aby przywrócić im formę, opracował serię ćwiczeń imitujących ruchy 18 zwierząt, takich jak tygrys, małpy i węże.
And when you watch a grandmaster at work, it's not hard to spot them.
Obserwując mistrza, łatwo je dostrzeżemy.
Kung Fu actually means skill from effort, and over the years, the monks have used these techniques to defend themselves against men and wild animals.
Kung fu to zręczność poprzez wysiłek. Mnichowie, praktykując te ćwiczenia, bronili się przed ludźmi i dzikimi zwierzętami.
It's a sacred tradition, and monks as young as 9 come from all over China to devote themselves to their spiritual and physical well-being.
To święta tradycja i mnichowie już w wieku 9 lat przybywają z całych Chin, by poświęcić się doskonaleniu ducha i ciała.
If you're lucky, you might catch a glimpse of them, demonstrating the ancient techniques for which they're world famous.
Jeśli będziecie mieli szczęście, zobaczycie ich prezentujących sławne i pradawne techniki walki.
Working with their hands, feet, swords, or spears, they seem to defy gravity as they fly through the air, using the strikes and kicks everyone knows as kung fu.
Ruchami dłoni, stóp, mieczy lub włóczni wydają się zaprzeczać prawom grawitacji. Stosują uderzenia i kopniaki w formie określanej jako kung fu.
They're just so concentrated in what they do and everything is so, it's just awesome the way they do everything.
Są bardzo skoncentrowani na ruchach, to niesamowity widok.
It's just amazing to watch.
I've seen that at home on the TV, but to see someone doing kung fu in front of me and they know what they're doing, it's a privilege.
Widywałem już podobne rzeczy w telewizji, ale podziwianie ich zdolności na własne oczy jest dla mnie wielkim zaszczytem.
But forget about discovering the next Bruce Lee or Jackie Chan at the temple.
Nie szukajcie wśród nich następcy Bruce'a Lee czy Jackie Chana. W przeciwieństwie do uczniów szkół kung fu, nie szukają hollywoodzkiej kariery.
Unlike the devotees in the schools, these fighting monks have no interest in a Hollywood career.
A ich wyczynów nie mogą oglądać ludzie wrażliwi.
And their worship techniques are not for the faint-hearted.
Te miecze są ostre.
These swords are sharp. These nails, even sharper.
Gwoździe jeszcze ostrzejsze.
The theory is you gain mental strength through physical extreme.
Zgodnie z ich teorią siłę psychiczną uzyskuje się poprzez pokonywanie fizycznych granic.
This is a monk sandwich designed to test even the most devoted Kung Fu exponent.
Oto kanapka z mnichów, która ma być testem dla największych wyznawców.
Incredible. But both monks walk away with hardly a scratch.
Nieprawdopodobne. Na ich ciałach pozostały zaledwie drobne ślady. A co powiecie na to?
And what about this? With a complete focus on the power of the mind, this monk gets his head into a move that promises a new level of spirituality.
Skoncentrowany mnich uderza głową, by udowodnić wyższość ducha nad ciałem.
Well,
Prawie mu się udało.
that's better.
Teraz poszło lepiej.
If you'd rather give your wallet a workout, the ever-present souvenir stall will happily spar with you over the price of dubious memorabilia.
Jeśli chcielibyście wyciągnąć portfele, rzucą wam wyzwanie liczne stragany z pamiątkami.
It's no secret that the selling of ancient China to tourists is now very much part of the business of modern China.
Sprzedaż przedmiotów kojarzonych z pradawnymi Chinami stanowi część interesów prowadzonych we współczesnych Chinach.
It's larger than any castle in Europe.
Jest większy od zamków europejskich.
It makes Versailles, the great French palace of the French kings, pale in comparison.
Blednie przy nim nawet Wersal, wspaniała siedziba francuskich króli. Również i dziś stanowi źródło inspiracji.
Even today, it's an inspiring experience.
The largest palace in the world, a masterpiece of classic Oriental architecture, a palace of love, death, mystery, and politics.
Największy pałac na świecie. Cudowne dzieło wschodniej architektury. Pałac miłości, śmierci, tajemnic i polityki.
In the heart of Beijing, welcome to the Forbidden City, a symbol of the supreme power that was the emperor in feudal China.
W centrum Pekinu znajdziecie Zakazane Miasto, symbol najwyższej władzy, jaką cieszył się cesarz Chin.
He truly was what they thought, the son of heaven.
Rzeczywiście był synem nieba.
I think even today, Chinese, when they go into the Forbidden City, they're excited by this, even if they don't realize it.
Chińczycy odwiedzający Zakazane Miasto czują wielkie podniecenie.
It's kind of in the genes there.
Respekt wobec cesarza przenoszony jest w genach.
They kind of know that this was a very special place, and ordinary people couldn't go there for centuries.
Wiedzą, że było to miejsce wyjątkowe, a przez wieki zwykli ludzie nie mieli do niego wstępu.
Today, tourists flock here.
Dziś oglądają je tłumy turystów.
Young couples are photographed under an ancient cypress tree, a symbol of eternal love.
Młode pary robią sobie zdjęcia pod cyprysem, symbolem wiecznej miłości.
As the name suggests, centuries ago as commoners, their very presence in the Forbidden City would have meant certain death.
Wieki temu sama obecność w Zakazanym Mieście oznaczała pewną śmierć.
It's like a bunch of connected indoor football stadiums or something with no roof.
Plac wygląda, jakby składał się z połączonych ze sobą stadionów. To najlepszy opis tego miejsca.
<laughs> It's probably the best way to describe it.
Jest przeogromny.
It's just immense. It just really is.
Set on 200 acres and surrounded by a wide moat, it was home to thousands of servants, eunuchs, wives, concubines, and children of the emperor.
Obszar miasta zajmuje ponad 720 tysięcy metrów kwadratowych. Otacza go szeroka fosa. Był domem tysięcy służących, eunuchów, żon, konkubin i dzieci cesarza.
The city has nearly 10,000 rooms and not one dining room.
W mieście znajduje się 10 tysięcy pokoi, ale żadnej jadalni.
When you're an emperor, you eat wherever you like.
Cesarz jadał tam, gdzie miał ochotę.
It's hard to comprehend the lavish lifestyle and formality of the huge royal court.
Trudno sobie wyobrazić ogrom zbytkownego życia tego ogromnego cesarskiego dworu.
We just walk through this gate right here and just look across the hill, and it keeps going and going, and there's more and there's more and there's more.
Weszliśmy bramą główną, spojrzeliśmy przed siebie i pomyśleliśmy, że ta zabudowa nigdzie się nie kończy.
It's just unbelievable.
Only a privileged few outsiders were ever received by the emperor.
Tylko niewielu obcokrajowców dostąpiło zaszczytu odwiedzenia cesarza.
You would be entering one gate after another, surrounded by many, many imperial guards, incense burning, banners flowing, and of course the beating of drums.
Mijali bramę za bramą. Przy każdej z nich stali cesarscy strażnicy. Wokół paliły się kadzidła, powiewały flagi i słychać było uderzenia w bębny.
Eventually, you'd reach, after a long, long, long walk, the throne of the emperor.
Wreszcie po bardzo długim spacerze dochodzili do tronu cesarza, znajdującego się w górnym pawilonie.
And he'd be up high in the pavilion, and you'd have to kneel down and put your head to the ground.
Musieli uklęknąć i schylić głowę.
So it'd be a very overwhelming, awe-inspiring experience.
Było to napawające strachem doświadczenie.